Poranny gość Radia Zachód.
A moim gościem jest Filip Gryko, szef sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wczoraj wieczorem widziałem koło Filharmonii, wjechał potężny tir na parking.
Witam Państwa.
Myślałem, że to ten, który się pomylił, bo nawigacja go tam poprowadziła, ale to chyba przygotowania do koncertu, tak?
No już powoli, powoli to nie ukrywam, że czas nas goni. W niedzielę wielki finał i jakieś tam pierwsze próby i e, przymiarki się już pewnie dzieją, tak? My parę miesięcy pracujemy na, ten, na to, żeby ten jeden dzień, ten finał wielki był takim świętem tak naprawdę dla Zielonogórzan i żeby mogli wpłacić, wrzucić pieniążki, no i zobaczyć też coś fajnego i przeżyć jaką fajną chwilę, ponieważ to jest taki dzień, ja uważam, raz w roku i on stał się taką tradycją, tak? My już ze swoim sztabem chyba po raz ósmy chyba organizujemy to w Zielonej Górze, albo siódmy, albo ósmy, ja już nawet nie liczę, ciężko mi jest do, doliczyć się dokładnie. No i jest to dość duży wysiłek, żeby to wszystko skoordynować.
Tych sztabów jest w tym roku zdecydowanie więcej niż w poprzednim roku, ale zdaje się, że chcecie pobić rekord w ubiegłoroczny, tak?
No jak co roku walczymy o to, żeby rekord pobić, na to roku było około pięćset sześćdziesiąt tysięcy w Zielonej Górze. Zobaczymy, czy się uda. Nigdy nie mówimy, że rekord jest najważniejszy, ponieważ jakby później nie padł, to będzie jakieś rozczarowanie.
A z kim rywalizujecie? Z Gorzowem, czy
Nie, tu nie ma żadnej rywalizacji. To sami ze sobą naprawdę rywalizujemy ze swoją ostatnią wersją, tak można powiedzieć. Czyli zawsze staramy się być tą lepszą wersją z tamtego roku. Zapisujemy sobie swoje błędy, zapisujemy sobie to, co było według nas jeszcze można poprawić i staramy się co roku coś jeszcze wzbogacić, poprawić. Różnie to bywa, bo, bo to jest i kwestia finansowa, bo trzeba jednak jakiś nakład zrobić i pracy przede wszystkim ludzkiej, i pracy sztabu, i sztabowców, i wolontariuszy. No ale myślę, że ten rok będzie pozytywny, bo też nie ukrywamy, że jakby to zmieniło się. No i teraz i policja z nami gra, i, i, ta, i straż pożarna, i media publiczne, w końcu o tym można o tym mówić, właśnie dzisiaj rozmawiamy.
w mediach publicznych możecie mówić o tym.
Także troszkę się to zmienia i ja jest, uważam, że to na, na, na plus tylko zadziała dla Owsiaka i dla orkiestry jak najbardziej.
W ubiegłym roku zebrano w skali kraju dwieście czterdzieści trzy miliony złotych. W tym roku liczy się także chyba, że trochę tych pieniędzy powinno być więcej, tak?
No potężne pieniądze, no nie ukrywamy, że ja osobiście i później raz w roku przynajmniej jadę do szpitala naszego zielonogórskiego i widzę ten sprzęt i to, co przychodzi od, od Jurka.
Czyli zbieramy dla siebie, tak?
Tak, i tak naprawdę te pieniążki wracają do, do Lubuskiego, wracają do Zielonej Góry i to, to jak ktoś mówi, gdzieś tam są takie nieraz opinie, że to są jakieś wirtualne pieniądze, że Jurek Owsiak nie wiadomo jak z, z tego żyje. Ja raz w roku, co prawda, ale jeżdżę tam do fundacji, tam spotykamy się z Jurkiem i to jest naprawdę skromny budynek, to jest naprawdę garstka ludzi, która ma takiego pozytywnego fioła na punkcie Owsiaka, na punkcie WOŚP-u, na punkcie pomagania ludziom. No i myślę, że to, to jest fajne, tak? A u nas bardzo podobnie to jest skonstruowane, że przecież nas, nikt z nas nie czerpie z tego żadnych korzyści finansowych, tylko wręcz przeciwnie, musimy jeszcze swoje środki nieraz wydać i swój czas i po pracy po prostu spotykać się i organizować to, bo to jest taki dość stresujący też moment dla nas, nie ukrywamy, dla sztabu, ponieważ my troszeczkę odpowiadamy też za wolontariuszy. Na przykład w Zielonej Górze jest ich trzystu dwudziestu pięciu.
No i ja przed tymi rodzicami częściowo odpowiadam, czyli niestety muszę czasami ich upomnieć.
Bo to młodzież po prostu jest.
Tak, to w większości jest to młodzież i e, albo też dzieci, ale dzieci kwestują z osobami starszymi, zazwyczaj z, z, ze swoimi rodzicami albo z, nawet nieraz z dziadkami. Natomiast w większości jest to młodzież. My mamy w sobotę szkolenie zawsze przed samym finałem z nimi i tam musimy im wiele rzeczy powiedzieć, takich, które nieraz są oczywiście pozytywne, dobre, trzeba ich nastroić do tego, że zbierają w, w szczytnym celu, że, że to jest tak naprawdę święto, że mają być uśmiechnięci, że mają być otwarci do ludzi, ale z drugiej strony też ich przestrzegamy przed tym, co się może wydarzyć, bo przez te osiem lat no, jest różnie, no to się nieraz odbija.
No w tym podzielonym przez politykę społeczeństwie może być bardzo różnie, prawda?
Nie ukrywam, że, że były sytuacje, że gdzieś tam kogoś ktoś opieprzył, gdzieś tam kogoś gdzieś ktoś po jakąś puszkę próbował mu wydrzeć i w ciągu tych chyba ośmiu czy tam siedmiu lat były takie sytuacje i my staramy się to wolontariuszom opowiadać, żeby właśnie unikali tego, że najważniejsze jest ich bezpieczeństwo, ich zdrowie, niekoniecznie ta puszka, bo jeżeli ktoś chce im ją zabrać, to, to może warto nie walczyć o tą puszkę, tylko zadzwonić na policję i, i, i starać się dbać o swoje bezpieczeństwo przede wszystkim.
Prowadzi pan to już sporo lat. Jaka jest atmosfera? Bo no, sceptycznie niektórzy właśnie podchodzą do tego typu akcji, do zbierania pieniędzy, zarówno politycy prawicy, ale chociaż prezydent na przykład zawsze coś przeznacza na, na ten cel.
No, Andrzej Duda no, wielokrotnie narty oddał, także starał się gdzieś tam być ponad to. Wojsko też nieraz starało się być ponad to, z racji tego, że prezydent oddawał, to też pomagali nam i z nami współpracowali. Także to nie zawsze było tak, że to ta scena była taka podzielona. Ja myślę, że, że to jest taki dzień, że nie, nie warto szukać tego dnia polityki, raczej właśnie przeciwnie, szukać tych rzeczy, które nas łączą e, i szukać e, takich dobrych cech w ludziach, bo one są gdzieś tam. Każdy z nas e, lubi pomagać. E, Myślę, że czuje się z tym dobrze i nikt nikogo nie zmusza tego dnia, żeby wrzucali do skrzynki.
Czyli to nie chodzi tylko o zbieranie pieniędzy, ale także to takie generowanie dobrych emocji, tak?
No tak, no ja nie ukrywam, że styczeń to jest taki ciężki e, miesiąc w Polsce szczególnie. To widać po pogodzie, że ta pogoda nie sprzyja, jest po prostu taka, można powiedzieć, jesienna depresja w środku zimy. No i takim fajnym dniem, takim kolorowym dniem, gdzie, gdzie wiele się dzieje, gdzie w mieście naprawdę można e, iść i się rozerwać, mieć fajną, fajne show, oglądać, wrzucić do puszki i czuć się po prostu z tym dobrze. I to jest takie, ja nazywam troszeczkę takie dowartościowanie tych naszych mieszkańców i tych naszych e, Zielonogórzan, no, że mają ten swój wkład w tę całą orkiestrę. W tym roku też przyjeżdża ogólnopolska telewizja. Trzy razy udało mi się to e, załatwić ze sztabem w Warszawie i będzie Zielona Góra w okienku, pojawiała się w T V N, T T V, także będzie i w telewizji polskiej, także myślę, że jest to też dobra promocja dla samego miasta.
Ale to zbieranie pieniędzy, to zbieranie w ogóle, to nie jest tylko ten jeden dzień, bo cały czas, cały rok prowadzona jest akcja, czy nie? Tutaj?
No, e, znaczy my jako sztaby możemy tylko tego jednego dnia, natomiast oczywiście są też licytacje, które trwają jeszcze czternaście dni na portalach na Allegro, poza orkiestrą, natomiast później Jurek to wszystko zlicza i zawsze miesiąc, dwa miesiące po są te wyniki, bo jeszcze są te gifty, to co ludzie przekazują, nieraz to są elementy Złote czy inne rzeczy, które też trzeba wycenić, waluta też obca.
Tak.
My też zbieramy nieraz tam parę worków tej waluty i ta waluta też potrzebuje przeliczenia, przewalutowania i dlatego ten wynik gdzieś tam powoli gdzieś się dopiero tworzy.
A coś ciekawego, takiego nietypowego trafia, trafia na licytację?
Czy w tym roku? No ja myślę, że zawsze coś ciekawego się wydarzy. No w tym roku pan prezydent Janusz Kubicki ufundował, myślę, że dość fajne, bo ponieważ no, Falubaz wrócił do Ekstraklasy, wielu kibiców na to czeka, no i ufundował taką, nazwijmy to, wejście w sezon, tak? Inaugurację, czyli nie na wyjeździe, bo pierwszy mecz jest na wyjeździe, tylko u nas w Zielonej Górze, na Wipowskiej z, z wyżywieniem, takie bycie na sali V I P i oglądanie tego meczu, tego, takiego nie też kolejnego święta, no bo dla Zielonej Góry po paru latach powrót do Ekstraligi to jest wielkie wydarzenie. E, oczywiście jeszcze większym będą pewnie derby z Gorzowem, na co też czekamy. Natomiast jest to taka, myślę, że fajna licytacja i myślę, że to się dobrze pewnie sprzedaje, wylicytuje.
Muszę też powiedzieć, że nasi koledzy, patrzę za szybę, też ufundowali koszulkę i dos-, dosyć dobrą cenę uzyskuje właśnie na takich...
No, każdy coś dorzuca, naprawdę i redakcje się starają, wszyscy się starają, żeby to fajnie wypadło.
E,
No i to też fajnie działa, bo to też działa na plus dla województwa, dla miasta, że dziś jesteśmy, egzystujemy i, i nasi mieszkańcy są też widoczni. Te miasto, jeżeli te ogólnopolska telewizja odbiera tylko sześć miast w Polsce raz do roku, no to przy tych sześciu miastach jest na przykład Zielona Góra, jesteśmy, jesteśmy widoczni.
możemy się zaprezentować. E, mam nadzieję, że, bo tak przynajmniej zapowiedzi pokazują, że będzie piękna, słoneczna pogoda, przestanie wiać
No pokazuje cztery pięć stopni, ma przestać wiatr, ma być słońce z chmurami, także jestem zadowolony, bo chyba dwa lata temu finał orkiestry odbywał się w jakimś potężnym orkanie. Gdzieś tam te, musieliśmy zrezygnować z namiotu, musieliśmy zrezygnować z niektórych atrakcji i słabo to wyglądało. Bieg też był zagrożony, bo biegniemy też po z cukrzycą zazwyczaj w lesie koło C R S-u i to był też problem, że tych biegaczy nie chcieli do, nie chcieliśmy do lasów puścić, było zagrożenie. Także cieszę się, że w tym roku pogoda będzie nam sprzyjała.
i oby wszystko się udało. Dziękuję bardzo. Przypomnę, że moim gościem był Filip Gryko, szef sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Zielonej Górze.
Dziękuję pięknie i zapraszam na finał w niedzielę.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.